Tak jak 14 dni temu wypada powiedzieć, że muzyka łączy pokolenia. I ten slogan w dużym cudzysłowiu, jakże idealnie pasuje do tego, co jest prezentowane Państwu tutaj od lat 4. Szanowni Państwo, to o tyle cenniejsze przedsięwzięcie, że tych wszystkich wykonawców, a będzie ich około 30, którzy przewiną się przez naszą zaimprowizowaną na schodach rynku scenę, to w zdecydowanej większości, w 90 można powiedzieć procentach, nasi sobótczańscy artyści, wykonawcy. A to, że muzyka łączy pokolenia, to będzie można na scenie zobaczyć i 50-parolatków, i 40-latków, i 30-latków, i 20-latków, również i nastolatków.
Hej tam, wydarły klejnot szat. Z ręki co wiesz, chcę bić, w opary te rozstani, w blasku stu gwiazd, zanim w kraj ujrzysz tych lat, wyjść oczy bestii. Życia dar, Jego krew to oczyszczenie, Jego życie chwałą nam. Jezus siłą mą, Jezus pieśnią mego życia, Królem wiecznym On, niepojęty mocy swej, nim znalazłem dom. Scooby-Doo, dzień po dniu, nie grozi z tobą nuda. Kiedy jesteś tu, Scooby-Doo, Chyba nie dowiesi słów, brak mi słów, brak mi słów. To już chyba jest końcówa, bo dziś rozsypię, rozsypię się. Woda wcale nie pomaga, ja opiję tylko śnieg. Wszystka bałna wybolewa, tylko śnieg. Może już najlepszą z moich chwil, najlepszą z moich chwil, jak na deszczu łza, cały ten świat. To jest kocham go, to jest on, kocham go, kocham go, to jest on, kocham go. Parę lat, żałosny los, dałeś się nabrać na ten szpan wolności głos. Pretty woman, you look lonely just like me. Are you lonely just like me? Pretty woman, stop a while. Pretty woman, stop a while. Pretty woman, give your smile to me. Rolling, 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 rolling on the river.
Głośno! Don't you ever come around here? Don't wanna see your face, you better disappear. The fire's in your eyes and the words are really clear. So beat it, just beat it. You better run, you better do what you can. Don't wanna see no.